Spotkanie z żoną. To pewnie będę mówił głównie do mężów, ale myślę, że w drugą stronę może działać też odwrotnie, albo i powinno. Rozmawiam z kolegą, że przyjedziemy na to spotkanie na dziewiątą trzydzieści z nauczycielami. A on się pyta, to nie będę sam? A ja mówię, nie, że będę z małżonką. I on za chwilkę mi pisze, okej, to zamówię kawior i krewetki. Czyli jakby no uznał, że jeśli przyjeżdża żona, to spotkanie musi być rangą wyżej, po królewsku. I znając jego życie i to, jakim jest mężem i ma już bardzo duży staż małżeński i kilkoro dorosłych dzieci, to rzeczywiście chyba nie przypadek, że tak napisał. I tak mi się nasunęło, że my, małżonkowie, rzeczywiście powinniśmy się traktować po królewsku. Oczywiście życie, problemy, różne niedociągnięcia, ciągłe jakieś tam pretensje, to będzie zawsze. Ale jednak mając tą świadomość, że mam drugą osobę, z którą chcę związać całe życie, z którą jestem i którą kocham, to jednak ta myśl pierwsza to jednak musi być inaczej. Nieważne jak było wczoraj, ale jednak postaram się. I bardzo mi to yy, dało do myślenia ta jego odpowiedź, bo to nie było takie na żarty. Znając jego, pewnie nie kupi yy, tych krewetek i kawioru, ale jednak pokazuje to, jak traktuje swoją żonę i że bardzo mu na niej zależy. I jeśli przyjeżdża inna żona, no to również y, trzeba się postarać, bo będziemy razem i ten standard musi być wyższy. To takie przemyślenia. Pozdrawiam, dobrego dnia.